Festiwal Kolęd i Pastorałek na trwałe wpisał się w kulturalną mapę Nysy. Corocznie przybywa chętnych chcących w nim uczestniczyć i zaprezentować własne wykonanie kolęd i pastorałek. Tak tradycyjnych, jak i ożywionych nową aranżacją, czy też powstałych specjalnie na potrzeby tego wyjątkowego przedsięwzięcia.
Organizatorem festiwalu jest Nyski Dom Kultury, który dla realizacji festiwalowych idei, jakimi są nie tylko umożliwienie amatorskim zespołom publicznej prezentacji swojej twórczości, ale także propagowanie wartości chrześcijańskich, kulturowych i narodowych, których nośnikiem są tradycyjne polskie kolędy i pastorałki.
Sam śpiew jest przyjemny z tego wszystkiego, ale kolędy też są bardzo ładne.
Ja lubię śpiewać wszystkie kolędy i różne piosenki, więc dla mnie śpiew to sama przyjemność.
Te dzieci to kochają. Nawet nie tyle tradycyjne kolendy, co lubią śpiewać pastorałki, te współcześniejsze wersje, ale robią to bardzo chętnie.
To są jedne z najpiękniejszych polskich pieśni, jakie mamy. Polskich kolęd i pastorałek mamy całe bogactwo i one są w różnych tonacjach, i smutnych, i wesołych, i opowiadających takich o typowych przeżyciach, które są zapisane w Ewangelii, ale też o tym, co towarzyszyło, czy królom, czy pastuszkom, więc naprawdę wspaniałe pieśni. I dobrze, że młodzież się za to też zabiera.
Znaczy, według mnie to jest dobrze, bo to jest tak jakby te wszystkie kolendy i tak samo jak jest z konkursem niepodległościowym, to nie idzie w zapomnienie i tak jakby my to tak odświeżamy.
To jest jakby związek z tradycją, która w polskiej kulturze jest bardzo mocno osadzona.
Kolędowanie w Nyskim Domu Kultury rozpoczęło się już w czwartek o 9 rano. O tej godzinie bowiem przystąpiono do ostatecznych zmagań festiwalowych, które potrwały do piątku. A ponieważ w festiwalu udział wzięło łącznie 42 solistów i 14 zespołów, to przez scenę sali widowiskowej przewinęło się prawie 100 artystów. Jury pod przywództwem Tomasza Żelaśkiewicza, koncertmistrza i skrzypka Opery Poznańskiej, nie traciło ducha.
Zazwyczaj jesteśmy zgodni, ponieważ wiąże się to z tym, że obserwujemy, robimy zapiski z tego, co się dzieje na scenie. Dzięki temu jesteśmy w stanie sobie jakby powiedzieć, co zauważyliśmy i bardzo często nam się zgadzają te nasze opinie, więc tutaj większych problemów z oceną raczej nie mamy.
I choć zdaniem jurorów poziom był absolutnie wyrównany, wybrano 13 laureatów. Pierwszego dnia prawdziwą gwiazdą rozbłysła 11-letnia Zuzanna Jurkiewicz, która do Nysy przyjechała aż z Żagania.
Kontakt z innymi, można nowe miasto zobaczyć. Pierwszy raz jesteśmy dzisiaj w Nysie. Pasował nam dojazd. Przy autostradzie mieszkamy, tu autostrada też niedaleko. Raz, raz jesteśmy w Nysie. Zobaczymy miasto przy okazji, jak wygląda. Na pewno w przyszłym roku też przyjedziemy, jak nam pozwolą warunki.
W kategorii zespołów ze szkół podstawowych statuetkę odebrał Klub Miłośników Dobrej Piosenki z Nyskiej Szkoły nr 1. W piątek natomiast triumfowali w kategorii soliści Amanda Różańska z Zespołu Szkół Ekonomicznych w Nysie oraz w kategorii zespół Lupus z Gimnazjum Diecezjalnego w Nysie.
Wydarzenie jest ponadto świetnym warsztatem dla dzieci i młodzieży, które z roku na rok podnoszą swój poziom, by wypaść jak najlepiej przed publicznością albo w ogóle po raz pierwszy mają okazję do publicznej prezentacji.
Nasz występ, czyli uczniów ze szkoły specjalnej, to w ogóle troszeczkę takie novum. I na tych pierwszych próbach już okazało się, jak bardzo kreatywni są nasi uczniowie, mimo swoich ograniczonych możliwości. Jacy kreatywni i jak bardzo chętnie śpiewają, jak przeżywają to, co robią, jak bardzo są zaangażowani, jak szybko opanowali tekst. Dla nich przecież, którzy mają problemy z trudności w czytaniu, pisaniu, trudności w pamięci, opanowanie takiego tekstu to jest olbrzymia trudność.
Nyskie kolędowanie osiąga prawie dojrzałość. 16 lat festiwalu to wyrobiona marka, wierna widownia i określony poziom artystyczny, a wszystko ponadto utrwali w nas świątecznego ducha, ożywiając wszystko co dobre, piękne, rodzinne i szlachetne.
Narodził się Pan, nasz Zbawiciel objawił się nam, Odkupiciel Bóg człowiek. Chwała Pana nad Judeą, gloria, gloria in excelsis Deo.